Krzysztof Bosak skomentował spotkanie Sławomira Mentzena z Rafałem Trzaskowskim, które odbyło się w barze należącym do Mentzena. Bosak wyraził dezaprobatę dla takiego zachowania, podkreślając, że w trakcie kampanii politycznej nie powinno się spotykać z politykami innych partii w miejscach publicznych, gdyż może to być wykorzystane politycznie. Wicemarszałek Sejmu stwierdził, że każdy ma swoją cenę, odnosząc się do decyzji Mentzena. Bosak wcześniej krytykował Trzaskowskiego, zarzucając mu manipulację i kłamstwo. W trakcie obrad Sejmu apelował również o niegłosowanie na Trzaskowskiego, którego uważa za większe zagrożenie dla Polski. Spotkanie Mentzena i Trzaskowskiego wywołało różne reakcje, w tym komentarz Radosława Sikorskiego, który w mediach społecznościowych napisał o Polsce, która łączy, a nie dzieli. Czy popieracie zachowanie Mentzena? Czekamy na wasze opinie.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.